A ta podróż przyniesie ci same kurwa diamenty. Ty się staniesz diamentem, bracie. Ty się staniesz diamentem. Poranna rutyna, która zrobi z ciebie prawdziwego zwierzaka, czyli chia, sól, cytryna, cytrynka hop. Pierwsza zero trzy. Tutaj nie ma czasu na żeli papą, tutaj trzeba lecieć. Doszedłem do pewnego wniosku, jeżeli chodzi o bieganie. I więc ten tydzień zmieniamy. Ja zacząłem się rzucać już po pięciu kilometrach na dziesięć, na piętnaście, na półmaratony. A nie mogę przebiec pięciu kilometrów robiąc poniżej pięciu minut na, na kilometr. Więc na początku skupiam się na piątce, żeby dojść do momentu, gdzie robię, kilo, gdzie robię pięć kilometrów i każdy kilometr jest poniżej pięciu minut i dopiero później będziemy zwiększać dystans. Miesiąc do Hyroxa, także trzeba trenować intensywnie. Ten tydzień będziemy robić, w poniedziałek będą interwały cztery razy cztery, wtorek to samo, środa będzie robiony Hyrox i tak dalej, i tak dalej. Ruszam w podróż, jedziemy.
Too stressful, but every
Zazwyczaj przed treningiem siłowym zawsze coś jadłem, nawet jeśli robiłem cardio przed, a nie po, to i tak coś zjadłem. Teraz robię eksperyment i nie jem nic przed treningiem. I dzisiaj czułem już, że energia spada. Ale daliśmy radę, jesteśmy po treningu, jest czwarta, jest dokładnie trzecia pięćdziesiąt sześć. Zaczęliśmy o drugiej, czyli dwie godziny trening. Ponad trzydzieści minut biegania, półtora godziny treningu siłowego. Wiadomo, jak to jest. Ja trenuję ze swoimi klientami. Jak trenuję sam, to jest to szybciej, jak trenuję z klientami, jest to wolniej, bo jest nas więcej. Ale nie o tym chciałem powiedzieć. Żeby była siła, sylwetka, głowa dobrze pracowała. Przyjacielu, drogi widzu, proszę bardzo. Mango, Rodzynki, białko, serek wiejski. Jak chcesz cukier, proszę bardzo, naturalny cukier z owoców. Też jest słodkie, prawda? Prawda. Jem to i jadę dalej. Fuck! Dobra, dobra, nie jest tak źle, bo coś zostało, trochę się wylało. Ale nie ma tra- <laughs> tragedii. Ręce się troszkę telepią, wiadomo jak jest, głodny jestem, podekscytowany, bo dzisiaj jest kolejny zajebisty dzień, żeby być jeszcze lepszym niż dnia poprzedniego. Szwa jego mać! Szwa jego mać! Kolejny dzień. Pięknie zaczęli, zaczynamy. Proszę bardzo. No moja wina, moja wina, no niczy, niczyja inna, tylko moja. Trzeba to posprzątać teraz i będzie dobrze. Nie ma co robić psychozy. Nie ma co robić psychozy. O! Chcesz cukier? Naturalny. Cukier? Naturalny.
Jeśli wypijesz tylko wodę, to wypijesz wodę. Jeśli wypijesz wodę z solą, to wtedy ta woda trafi tam, gdzie powinna, czyli do komórek. Jeśli do tego jeszcze wrzucisz cytrynę, to dostarczysz wysoką dawkę witaminy C. Także nie pij tylko i wyłącznie wody. Dodaj do tego szczyptę soli i pół cytryny. A ja tymczasem wstałem. Stary wstał, pierwsza dwadzieścia cztery. Kawa jest. Jedziemy na siłownię. Jedziemy na siłownię. <clears throat> Najpierw bieganie. Dlaczego robię bieganie przed treningiem siłowym? Z tego względu, że bieganie jest dla mnie na razie priorytetem i dlatego biegam przed treningiem siłowym. Waga, waga, waga leci w dół. Wczoraj, dzisiaj rano się zważyłem osiemdziesiąt dziewięć, proszę Państwa. osiemdziesiąt dziewięć i, i dziewięć. Także jest sukces, bo schodzimy z dziewięćdziesięciu dziewięćdziesięciu trzech. osiemdziesiąt dziewięć kropka dziewięć. Założenie długoterminowe to by było zejść do osiemdziesięciu pięciu. Tylko nie wiem, czy... Znaczy jest to możliwe, tylko nie wiem, jak ja się będę czuł przy osiemdziesięciu ośmiu, osiemdziesięciu siedmiu. Także zobaczymy. Tymczasem lecę, bo życie mnie chce.
Mm. Mm.
Elite Music.
Kolejny dzień, gdzie nie ma miejsca na żeli papą, tylko musi być cykalafą i robota musi być robiona. Nie widzisz? Czasami nie ma znaczenia, czy osiągniesz to, co sobie wyznaczyłeś, czy też nie. Najważniejszą kwestią jest, najważniej, najważniejszą kwestią jest droga. Jest droga i to, kim się stajesz na tej drodze. Dzisiaj nie ma, dzisiaj nie ma gwiazd. Jak widać? Nic nie widać. Ale mam nadzieję, że gwiazdy nadal mi służą. I cały wszechświat jest ze mną. Rozumiesz, o co chodzi? Dobra, jedziemy z tym dniem. Środa. Środa, środa. Wiadomo jaki dzień. Wiadomo co. No właśnie. Ale mam ochotę sobie dzisiaj wpierdolić na trening. Ale tak wiesz, kurwa, porządnie. Puh. Wpierdolić sobie. Dzisiaj jedziemy. Dzisiaj będzie intensywnie. No zresztą, co ci będę mówić, oglądaj. No i co, kurwa, da
To trzeba robić! W tych czasach nie ma już komu robić, kurwa. Odechciało się. Kurwa, Instagramy, TikToki, scrollowanie. Godzina dziesiąta pięćdziesiąt pięć, drugi posiłek, czterdzieści gram białka, cztery jajka i dwieście pięćdziesiąt gram beansów.
Druga dwadzieścia w piąteczek, ale jest spodenki, ale jest przyjemnie. Wow! Ale jest przyjemnie. Jak dla mnie, to cały czas by tak mogło być. Oczywiście, niech lato troszkę przygrzeje, ale, ale jest tak idealnie. Idziemy na siłownię. No co, i lecimy z tym dniem chyba. Au.
Jakbyś chciał, żebym za ciebie odpierdolił porządny trening i przestał w końcu odkładać wszystko na jutro, to dane do kontaktu ze mną masz w opisie mojego profilu. Klikasz na opis, możesz mi wysłać wiadomość na WhatsAppie, na Instagramie, na maila, na Facebooka. Możesz do mnie nawet zadzwonić. Powiedz: Adamski, ja w sprawie projektu Przemiana, czy mógłbyś za mnie odpierdolić w końcu porządny trening, bo zbieram się jak kurwa mucha w gównie? A ja ci wtedy powiem, oczywiście bracie, bo trzeba sobie nawzajem pomagać. Więc jak ci wypierdolę takiego ojcowskiego na dzień dobry, dam ci odpowiedni plan, dam ci wsparcie, dam ci motywację, dam ci narzędzia do monitorowania progresu i zapierdalasz sam. Wiesz dlaczego? Bo staniesz się osobą nie do poznania. Musisz wyruszyć w podróż. Tylko musisz przestać się cykać, wyłączyć swój mózg, bo mózg, mózg masz zaprojektowany na swoje poprzednie działania, a ty już tak nie chcesz dalej w swoim życiu robić. Chcesz się zmienić, więc jeśli chcesz się zmienić, to musisz przestać, swojego, przestać słuchać swojego mózgu, bo twój mózg nie wie, co jest dla ciebie dobre, a co jest dla ciebie złe. Jeżeli przez całe swoje życie, kurwa, odpuszczałeś i poddawałeś się po trzech dniach, to twój mózg uważa, że to jest właśnie twoje przetrwanie i on nie chce, żebyś ty się zmienił, rozumiesz? To tyle, dziękuję.